Czy ty byś na przykład chciał, żeby twoje dzieci podążały drogą artystyczną i wzięły kiedyś udział w takim programie jak Must Be The Music?
Ja będę im kibicował, cokolwiek nie przyjdzie im do głowy i wspierał w tym, co wymyślą. Oczywiście talent muzyczny mają, bo to widzę, słyszę w domu. Moja Tosia uczy się grać na fortepianie, gra też na skrzypcach, świetnie śpiewa, ma potencjał. Co dalej z tym zrobi, zobaczymy. Ja na pewno będę ją wspierał. A jeżeli będzie chciała wziąć udział w takim programie, to na pewno nie będę miał nic przeciwko temu.
Twoje dzieci też uczęszczają do katolickiej szkoły. Czy ty na przykład mierzysz się też z jakimiś krytycznymi uwagami od znajomych, od osób, które z wami na ten temat rozmawiają, czy raczej podchodzą pozytywnie do waszej decyzji?
Nie, nigdy się nie spotkałem z żadnymi słowami krytyki, a nawet gdyby tak było, to bym się tym kompletnie nie przejmował.
A to ci daje taki spokój, że one są zaopiekowane?
Tak, absolutnie. Bardzo się cieszę, że są w tej szkole, jestem o nie spokojny. Wiem, że są tam świetni nauczyciele, świetne grono pedagogiczne. Wiem po prostu, że są bezpieczni w każdym tego słowa znaczeniu.